W szkole podstawowej numer siedemnaście na osiedlu Dobrzec już w ubiegłym roku rozpoczęli naukę uczniowie najniższych klas, którym z wyprzedzeniem udostępniono dwa gotowe segmenty budynku. Wczoraj nastąpił odbiór techniczny kolejnych kilku segmentów tego okazałego gmachu. pierwszego września siedemnastka przyjmie już uczniów wszystkich klas. Do wykończenia pozostają jeszcze dwie sale gimnastyczne, kuchnia, stołówka i poradnia wychowawczo-zawodowa, ale wykonawca obiecuje, że upora się z tym do października. Oficjalny termin przekazania szkoły do użytku ustalono wprawdzie na koniec przyszłego roku, jednak prace musiały być zdecydowanie przyspieszone. Coraz bardziej dawał się bowiem we znaki brak szkoły podstawowej na największym kaliskim osiedlu mieszkaniowym. Szkoła numer siedemnaście jest obecnie największą i najlepiej wyposażoną placówką oświatową w Kaliszu. Jej powierzchnia użytkowa przekracza trzynaście tysięcy metrów kwadratowych. Dla uczniów i nauczycieli przygotowano czterdzieści siedem pomieszczeń dydaktycznych oraz wielofunkcyjne zaplecze. Poważnym mankamentem jest tylko fakt, że do nowej szkoły będzie uczęszczać aż tysiąc trzysta uczniów, choć budynek został zaprojektowany dla siedmiuset dzieci.